Ten wybierasz? Do pudru. To później sobie weź, na koniec. Teraz nie. Zacznij od innych. Ryszard. Ja nie wiedziałam, że ty lubisz makijaż. A już nie lubisz. <laughs> A, i znów miodek i cytrynka. Witam was z miodem i cytryną. Nie chlebem i solą, tylko miodem i cytryną. Bez sensu. Ryszard, co ty wyczyniasz? Haj, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym dniu. Ja zaczynam dzień od herbaty z miodem i z cytrynką. Zrobiłam sobie machen na twarzy, potrzymałam sobie z pół godziny grubą warstwę aloesu i teraz będę się kremować tym kremem. Nie, co tu się wyczynia? Poranna bitwa. Tym kremem kokosowym z Mia. Nie wiem, czy on nie jest za delikatny dla mnie. Taki nawet. A, pomalowałam sobie paznokcie na biało-czarno, a tutaj na te dwa przykleiłam sobie naklejki myszki, Miki. Nawet fajnie to wygląda, powiem wam szczerze. Lakiery to są jakiś z Golden Rose, który szczerze mówiąc tak średnio kryje. Myślałam, że będzie lepszy, a czarny to w ogóle jakby jakiś bez nazwy, nie wiem. Dzisiaj będzie dzień maltretowania kota. <laughs> A dlaczego, to zobaczycie później. Wytłumaczę wam wszystko, o co chodzi, ale nikomu się krzywda nie stanie, spokojnie. Mania jeździ na korytarzu, mój iRobot, i wiecie, że ona zaraz będzie miała rok? Chyba w listopadzie albo w październiku, mi się wydaje. Chyba w listopadzie, zaraz Mania będzie miała rok. I widzę, że w ogóle zrobił się taki większy szał też i w ogóle ile robotów powychodziło z różnych firm, to jest po prostu szok. No ale no wiadomo, no technologia, wszyscy chcą pędzić za trendami i produkują te różne rzeczy. Także Mania zaraz będzie miała urodziny. Milik. No widzicie? No, szalony kot. Teraz jeszcze tak, zaraz, znaczy zaraz, niedługo jedziemy z Dawidem na większe zakupy, bo jutro chyba pojedziemy sobie do kina, pojutrze jedziemy wyjąć szwy. No, będziemy wyciągali szwy. Wiem, że nie będzie bolało, ale będzie bolało. <laughs> Rozumiecie, o co chodzi. Więc tak, i później nie będę miała samochodu, a jutro nie zrobimy zakupów, bo jest wszystko zamknięte, a w poniedziałek nie będziemy mieli czasu na zrobienie zakupów, dlatego chcę zrobić większe zakupy, bo później przez kilka dni znowu nie będę miała niestety samochodu. Taka krótka historia. A, i wiecie co? Zawsze mnie pytacie o ten szlafroczek. Ja go kocham i uwielbiam, zresztą to chyba widać. Ja go kupiłam w lumpie. I on jest o tyle fajny, że za każdym razem jak go wypiorę, to zobaczcie, on jest teraz wyprany i on jest nawet taki lekko wilgotny, bym powiedziała. Już mi się nie chciało czekać, aż wyschnie porządnie i jego nie trzeba prasować, nie? Także no jak miałabym go nie kochać? Więc dobra, tyle słowem wstępu w dzisiejszym dniu. Łączymy się zaś. Mamy tragedię. Czy jak zrobię zbliżenie, to wy to zobaczycie? Patrzcie mi tu.
O tu. Widać? No chyba widać. Każda zmarszczka, każdziutka. Po prostu ogień w szopie, dym w stodole. I no niestety, będę musiała go komuś wydać, bo on się nie nadaje do mojej cery, nie nadaje. Ja zrobiłam teraz sobie od niego przerwę, bo myślałam, że może wiecie, może moja skóra coś tam oszalała, zwariowała. Mówię, dam ci czas, wyluzujesz, może będzie okej. Jednak nie. No po prostu on bardzo dobrze kryje, ale on się nie nadaje do mojej cery, a ja bardzo, ale to bardzo od dobrych 10 lat dbam o pielęgnację swojej cery i to nie chodzi o to, że mam złą pielęgnację czy coś, ale no niestety po prostu ten korektor nie jest dla mnie. A Pauli niestety go nie dam, bo wiem, że on będzie dla niej za ciemny, bo on w tej chwili jest dla mnie tak jakby ciutkę za ciemny. On mógłby być ciutkę jaśniejszy, bo ja go też kupowałam w okresie letnim, jak byłam bardziej opalona. I wiem, że jej nie dam, bo ostatnio jak chciałam przetestować właśnie jej podkład z Golden Rose, jak byłam w Koninie, to jak nałożyłam sobie pierwszą warstwę, to wyglądałam jak duch. <laughs> Więc ten korektor na pewno nie będzie dla niej, także niestety Paula, ale takie żytko, przykro mi bardzo. Dzisiaj, w tej chwili, jestem przebrana trzeci raz, czyli ta moja badziewiasta koszulka z Sinsaya. Badziewiasta, bo naprawdę jakość jest straszna, ale awokado jest, to musiała być, no bo przecież jak żeby inaczej. I byliśmy na spacerze, jest tak cudowna, fantastyczna, piękna jesień, wiosno jesień, <laughs> można by było rzec. Już pokazuję zakupy, co tam jest i jakiś skład niektórych produktów, każdy widzi, więc tyle w temacie. Przystępujemy do dzieła. Może zacznijmy tutaj. Myślę, że jakieś gołąbki powstaną na dniach. Tu zaraz będzie rosół na jutro. Jarmuż. Czym, żeby były zakupy bez zupki chińskiej? Jogurty. Ostatnio, o, śmiać mi się teraz chce, bo ostatnio puszczałam wiązankę na temat tego, żeby wybierać jogurty bez cukru, a tu samo zdrowie oprócz tego. Ale uwierzycie w to, że to wziął Dadit. Naprawdę, Dadit jest największą sknerą. O, to też wziął Dadit. Lubicie to? Jeżeli tak, to piszcie. Dawid jest taką 2% baterii? O, nie wierzę. No to szybko, Szarlotka, szybko, szybko. Coś tu ci się włoski zategowały. No na pewno to przyspieszy całą sytuację. I Dawid jest taka świnia parszywa, bo on naprawdę nie je słodyczy. On z ręką na sercu nie je słodyczy, bo on nie lubi słodyczy i... Znaczy, inaczej, nie to, że nie lubi. On ma tak jak ja, że nie musi jeść. I często jest tak, że te jogurty, które on właśnie kupuje, te słodziutkie, to później ja je zjadam, bo mi jest mi szkoda po prostu daty ważności, wiecie. A jak są cukierki takie do szuflady czy coś na przykład, to wiecie, ktoś przyjdzie, to się tam rzuci, to się jakoś tego człowiek <laughs> pozbędzie, nie? Ale to jest taka menda parszywa, że o. No dobra, jedziemy dalej. Pieczarki, daktyle, bo zrobimy bardzo fajne lody. To, to, to i jeszcze coś. Niestety nie mam tego i <laughs> I nie zrobimy lodów. Ale mam nadzieję, że w poniedziałek uda mi się kupić. Tu Dawid, o, widzicie, Dawid to naprawdę lubi takie gotowce. Jakaś ricotta z Barilli. Soczewica, mleko, gdzieś tam jeszcze mamy inne. A, i wzięłam bardzo dużo mrożonek. Ja lubię mieć mrożonki warzyw w domu. Mam fasolkę szparagową, groszek, kalafiora, brokuła, marchewkę. A, i takie coś było w tym. Kaszetka. Czekajcie. Kaszetka z zieloną fasolką. Takie coś, bonduela. I jeszcze tutaj są dwa inne. Zaraz coś... O, groszek właśnie idzie ze mną, się zabrał przez przypadek. I tu mamy jeszcze dwa. Gryczotto, też może być fajne. I kaszetka z dynią. Także fajne gotowce. Zobaczymy, co z tego. No nie, muszę poprawić, no. Jeny, jak ciemno jakoś. Ja nie wiem. I co wam powiem, to wam powiem, ale czeka mnie jedno z moich ulubionych zajęć. Ja nie wiem, czemu ja tego tak nie lubię. Nie dosyć, że się umyje, nie musisz tego wycierać, tylko rozpakować. No ja po prostu nie lubię wypakowywać zmywarki i w tej kwestii się nic, absolutnie nic nie zmieniło. Trudno. Rosół już wstawiony i słuchajcie, robiłam procedurę podlewania kwiatów i zobaczcie, to jest to moje maleństwo. Ja ostatnio go tak wyzywałam, że tylko raz w życiu mi zakwit ten mini storczyk, nie? Ja patrzę, a on znowu. I to ile będzie miał pąków. Także tfu, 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 przepraszam cię, kochaniutki mój. Znaczy właśnie nie ma rozpaczy, on leży, nie chce wstać. Bazyl sprawdził, co on tu robi. No Rysi. No Rysi coś... No chodź zobacz. A mianowicie przystępujemy do akcji ubrań. To jest jedna z bluz i drugą za chwilę zobaczycie. I mówiłam o tym, że będziemy maltretowali zwierzęta. To jest tylko, wiecie, moje koty nie będą w tym chodzić, ja nie będę ich męczyć, bo ja wiem, że zwierzęta też nie lubią w tym chodzić. Oczywiście, jeżeli ktoś ubiera swoje, to ja absolutnie nie mówię też o pieskach, tylko mówię teraz o kotach, nie? I te rzeczy są z AliExpress i wiem, że oni zaraz będą się zachowywali jak po jakichś tabletkach oszołamiających, nie wiadomo co. I to jest kupione tylko i wyłącznie w celu właśnie do jakiegoś fajnego zdjęcia na Instagramie czy coś takiego, więc wiecie, żeby było fajnie jak na kombajnie. Coś czuję, że będzie fajnie jak zawsze, więc z AliExpress, jakby ktoś chciał, to podam wam linki. To piszcie. Jeżeli też chcecie taką głupotę, nie wiem, z 10-15 zł kosztowała. No co to za boss? <laughs>
O Jezu.
Ale dał się ubrać szybko.
Nie, nie.
No, załamany mówi, ale boss, ale siara. O no Rysi, no kapturek można zdjąć. O Boże.
Nie przeszkadza? No biorę się, to się. Ale chyba opity jest trochę ten strój.
Co? Coś taki opięty jest. <laughs>
Chyba kot przytył.
No to wiesz, nie jest wykluczone, no. Oni tak za tobą tyją. No Rysi, można wstać już.
Czemu mu się nie przeszkadza to?
Co?
A może... No.
No Rysi, no ładnie wyglądasz.
Rysi. Pokaż w bosie.
W bosie. No można wstać. A może weź tam saszetką od żarcia ten? Zateguj, może przyjdzie? Nie, nie, weź tam z szuflady, bo to chyba nic nie da. Oho. Nie, no musisz wziąć saszetkę. No Rysi. No ładnie wygląda. Oho. Sparaliżowany kotek, patrz. <laughs>
Nie.
Ojoj, nie śmiali się, nikt się nie śmiał. Ojoj.
Nauczysz się chodzić.
No, <laughs> czy się Rysi, można iść.
Dymy.
No.
Chodź.
O, bo on chyba schudnie. <laughs> Żeby tylko mu to zdjąć. No, ty się nie ciesz, bo to nie jest twój rozmiar.
Ty się następny. Bo ty następny jesteś.
<laughs> Ale jemu tam...
A nie.
Ojoj, to po ścianach będzie... A może on jest nawalony?
Aby było zimno, to jakbyś chodził.
<laughs>
To było na popuchę, tylko nie daję wam.
Rysiulka. O, jak ślicznie. No chodź, można iść.
No to źle ci nie do twarzy ci w tym.
<laughs> Mówi, kurczę. Dobra, biorę Mirę w różowe. Mirusia! Czekaj, poprawimy ramionka trochę. To Rysia też, to na Rysia będzie za duże. Co? Mira? Ty też zamierzasz leżeć pół godziny? Czekaj, a tamten?
Paraliż wypuścił?
O Boże, gruby jest, a grubego nie mam w co ubrać. Ty, Rysi nie ma. Mircia opanowuje, zobacz. <laughs> Mirci lepiej idzie. No. Łe, Mira to stworzony do tego. Jeszcze w różu? Rysia, oszukujesz. On patrzy na Mirę, co Mira robi. <laughs> Mówi, Jezu, jego też coś ubrali? O, nie wiesz. No nie ma co. <laughs> No Mira, ty wcale lepiej... Rysia jak spuszył ogon. <laughs> No to jest Mir w różowym, a ty biedny w tym, no. Mira, będziesz w tym skakać? Ty potrafisz?
Chwila.
Bazyl jak się boi! Mówi, nie wierzę. <laughs> Byś widział grubego? Nie no, co oni odstawiają? <laughs> Jaka mina! No już rozbieram Mirę, no przecież ja bym nie mogła tak Mircie poniewierać mi w tym. No nie wykończę ich, już ich rozbieram. No Boże, Mir, dobrze, chodź. Ściągamy homonto, chodź. O, jeszcze zoomuję wam. Szkoda, że tego zapachu nie da się przesłać. Zobacz, jaką kartkę fajną dostałam na Halloween. O, jaka cudowna, jaka śliczna, dziękuję. Jest to kartka od Agaty. Byłam na skrytce pocztowej wczoraj, na skrytce. <laughs> Do skrytki zajrzeć byłam i właśnie była widokówka od Agatki. Dziękuję bardzo serdecznie. Bum tarararara. Ale mamy światło. Słuchajcie, przed chwilą weszła szwagierka, nie? I w drzwiach już zaczęła krzyczeć, rosół gotujesz, nie? To sobie pomyślcie, jak to musi pachnieć. <laughs> No wiecie, kurczak od teściowej, pewne miejsce. Oj, no jest niesamowity klimat. I słuchajcie, właśnie dostałam te zamówienie Lit Black Dress Avon. Kto mnie ogląda, ten wie i zna, że to jest mój numer 1. Mam dość sporo zapachów, które lubię z Avonu. Od lat zawsze jak <laughs> Avon był, to uwielbiałam perfumy z Avonu. I w sumie to jest jedna, jedyna rzecz, którą najbardziej lubię z tej firmy. Ale lubię też tusze do rzęs, Super Shock. I teraz zdecydowałam się właśnie na ten, którego polecała Maxi. Zobaczymy, czy się sprawdzi, czy nie. Moje rzęsy nie są jakoś specjalnie wymagające, ale jednak tusze potrafią spłatać figla, no bo wiecie, szczota nie taka i ten teges. I dostałam też katalog do obejrzenia, także zaraz sobie wegańska pielęgnacja twarzy. O, proszę, Avon! Nie pogodosz! Psiknęłam się, musiałam. Ten zapach się po prostu tak u mnie utrzymuje, że ja nie wiem. No rozumiecie to, no ja to kocham i uwielbiam. Od zawsze. Od zawsze. Ale bardziej lubię te starsze zapachy, które były praktycznie od samego początku, niż te nowe, które tam powychodziły. Nie wszystkie, ale... O, na przykład o, Celebre, Celebre, czy jak to się tam akurat mi się otworzyło. Może też sobie zamówię? Bardzo lubię. O! O! <laughs> Skoro mamy dzień maltretowania kotków, jak ja to nazywam, nie, nie, ty już jesteś po zabiegu, chociaż w bossa też jeszcze musimy zaliczyć. To ja tak patrzę, że te rzeczy są takie uciągliwe, że ja nie wiem, czy Bazyl by się jednak w to nie wcisnął. Ha? Ha? No w to mogę mieć większy problem go ubrać, ale myślę, że te ramionczka jakoś damy radę. Bazyl! Stwierdzam, że zrobimy to w łazience. Co by No nie bojamy! Nie, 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 Bazyl! Chodź! Mamunia obiecuje, nie będzie bolało, krzywdy nie zrobimy. Czekaj, bo tu pranie by trzeba było jak zwykle zrobić. No tak, Bazyl, no chyba będzie git majonez, co? Chodź. Chodź. Wszyscy się dali, to i ty się... Jezu, jaki ty jesteś wielki. Security, Bazyl. Security. No galancie, słuchaj, będziesz wyglądać. Widzisz? Nie bojamy. O, ty to nawet jest chyba twój rozmiar. No Bazyl. O jedno, Bazyl. Już kotek leży? <laughs> Ale kamery to tak nie wolno. Wiesz o tym. No Bazyl, naprawdę ci powiem, że ładnie wyglądasz, wiesz? No. O. No super. Widzisz? Opona się schowała. Jest dobrze, Bazyl. No, chcieliśmy sobie zdjęcie zrobić, ale kotka sparaliżowało. I patrz, jak ty jesteś w to ubrany, to ty nawet nie uciekasz. Jaki grzeczny bazylek. To ja muszę więcej tego nakupować, żeby bazylka potulić. O, jak cudownie, o, jak cudownie, Bazyl, chwilo trwaj. Nawet oburzony. No i jak? Panie ochroniarz? Panie ochroniarz? Ryszard, ty się z niego nie nabijaj, bo ty wcale lepiej nie wyglądałeś. Nie no, Bazyl jest godnie, ci powiem. Jest godnie. Nie bojaj. <laughs> Jeżeli wasze koty uciekają tak jak Bazyl i musicie je głaskać tak jak ja, to kupcie im t-shirt. <laughs> I zobaczcie, bez żadnego problemu. Se siedzimy, możemy se podyskutować, jest fajnie. Zaskakujesz mnie, kocie. Szok w trampkach. Więc pod dzisiejszy film, jakże szalony <laughs> i inteligentny jak każdy inny, proszę o kciuka do góry i widzimy się jutro. Ale już nie będziemy nic przymierzać. No chyba że matka wpadnie na Ali i znajdzie coś jeszcze. Muszę korzystać z tej chwili, bo to jest niesamowite.